Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1 quba. W dzisiejszym odcinku testujemy bardzo ciekawy, a przede wszystkim tani głośnik. Jest to oczywiście Manta SPK409 Hard Beat, za którą zapłaciłem niecałe 90 zł w Media Expert. Zwykle tego nie robię, dlatego dzisiaj wyjątkowo, zanim zaczniemy, chciałem was wszystkich poprosić, abyście zasubskrybowali ten kanał, a tym samym dołączyli do najlepszej ekipy testującej głośniki Bluetooth na polskim YouTubie. Zasubskrybowanie tego kanału da wam możliwość dołączenia do grupy Basownicy Kuby, która jest poświęcona tylko i wyłącznie głośnikom Bluetooth. W grupie tej dzielimy się opiniami oraz porównujemy głośniki. Dlatego już teraz polecam wam zasubskrybować kanał, po czym dołączyć do grupy. Link znajduje się oczywiście w opisie filmu. A teraz przechodzimy już do testu tej manty. Na pudełku producent pochwalił się funkcjami jego głośnika. Znajdziemy tu informację, że posiada on 6 W w RMS-ie, podświetlenie LED, zasięg do 10 metrów, no nie wiem, czy jest się czym chwalić, slot na kartę microSD, radio FM, wejściowy port AUX oraz akumulator o pojemności 1500 mAh. Z tyłu opakowania znajdziemy trochę więcej informacji. Jest tu napisane chociażby, że Bluetooth jest w standardzie 3.0, szkoda, że nie 4. Znajduje się tutaj także informacja, że głośnik posiada port USB, a slot na kartę microSD może pomieścić karty od 1 do 32 giga. Co ciekawe, na pudełku nie znalazłem nigdzie informacji, ile głośnik może grać na jednym ładowaniu. Na stronie Media Expert jest napisane tylko, że głośnik posiada wbudowany akumulator, który pozwala na wiele godzin bezprzewodowej pracy. Na stronie producenta także nie ma żadnych informacji o czasie pracy na baterii. Dlatego też postanowiłem zadzwonić do Manty.
W celu zapewnienia najwyższej jakości świadczonych usług rozmowa może być nagrywana i monitorowana.
Proszę czekać na zgłoszenie się przedstawiciela firmy. Dziękujemy za cierpliwość.
Czekam tu już 5 minut i trochę mi się to zaczyna nudzić. Nie, dobra, ja czekam do 20 minut i się rozłączam, bo to po prostu nie ma sensu. Czy wy to widzieliście? Po 27 minutach oczekiwania Manta po prostu się rozłączyła. Manta, co to jest za traktowanie klienta? Później dzwoniłem jeszcze raz, niestety, ale nie da się do nich dodzwonić. No cóż, najwyraźniej się tego nie dowiemy, ale zakładam, że będzie to około 5 godzin. A więc bez zbędnego przedłużania rozpakujmy sobie ten głośnik. Oprócz samego głośnika w zestawie znajduje się folia bąbelkowa, kabelek mikro USB do ładowania, kolejny do kolekcji. Oczywiście nie mogło też zabraknąć instrukcji obsługi. Sam głośnik prezentuje się bardzo ciekawie, myślę, że będzie prezentował się jeszcze lepiej, gdy włączymy LEDy. Zgasiłem wszystkie światła, abyście mogli zobaczyć, jak głośnik świeci. Włączam go.
The Bluetooth device is ready to pair.
Przełączmy teraz tryb świecenia.
Przyznam, że efekty podświetleniowe są całkiem spoko, na pewno lepsze niż w Hykerze Fantasy. W ogóle te głośniki są bardzo podobne, wykonane z takiego samego materiału, jednakże co do jakości dźwięku to Hyker niestety, ale od razu wymięka. A jak już jesteśmy przy jakości dźwięku, to Manta gra naprawdę ładnie, niestety jej basy są na dość niskim poziomie. W przypadku JBL-a Go bas słychać już trochę wyraźniej niż w Mancie, ale spokojnie, Go nie wygrywa, Manta jest głośniejsza. Posłuchajcie teraz sami różnicy, w sumie to JBL Go jest bardzo dobrym konkurentem dla Manty, ponieważ ich cena jest praktycznie identyczna. I który głośnik lepszy? No oczywiście, że Manta, bo ma LEDy. A tak naprawdę, gdybym miał się sugerować jakością dźwięku, chyba jednak wybrałbym Goa. Funkcja radia działa, jednakże aby z niej korzystać, potrzebujecie kabelka USB, który będzie pełnił rolę anteny. Niestety, ale Manta znalazła tylko dwie stacje radiowe. Jak możecie pamiętać, Voltron od Mediateku wykrył tu aż 18 stacji radiowych. Sprawdźmy, czy działa tu odtwarzanie muzyki z pendrive'a.
U-disc display.
Jak mogliście słyszeć, działa w głośniku tym bardzo podoba mi się fakt, iż ta podstawka jest gumowa, więc możemy go postawić w taki sposób. Basów tutaj nie ma dużych, więc przewracać się nie będzie. Natomiast jeśli chcemy nasz głośnik postawić w taki sposób, producent także to przewidział i zrobił tutaj te podstawki. Jako iż głośniki Bluetooth są wręcz stworzone, aby umilać nam m.in. przejażdżki rowerowe, producent przemyślał to i zaprojektował ten głośnik tak, aby mieścił się w uchwycie na bidon. Do testu wykorzystam Kawiora Live. Kawior za chwilę sparuje się z głośnikiem, ale zanim to, Kawior, powiedz, dlaczego masz taki brudny rower?
Weź to usuń.
Teraz pójdziemy sobie sprawdzić zasięg. Przypominam, że producent obiecuje nam tutaj minimum 10 metrów. Chciałem właśnie zmierzyć zasięg, ale z tego co widzę, moja metrówka się strasznie pogięła. Firma Topex. Jedziemy do budowlanego.
Zasięg Manty wyniósł 18 metrów oraz 40 cm. Podsumowując, uważam, że jest to bardzo dobry głośnik w kategorii do 100 zł. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie, że jeśli chcecie, abym przetestował jakiś głośnik, jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać w komentarzu, jaki to głośnik. Ja się z wami żegnam, no i narka.